Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Grim Dawn. Dobra, słuchajcie, ruszamy do... Ruszamy, no kurde, jednak to też się tak wysłowiem czasami. Ruszamy <laughs> do tego grobowcu Archona, bo mamy tu zadanie poboczne, jak pamiętacie, musimy... Pomóżmy naszym nekromantom.
That skill's not ready.
Musimy, moi drodzy, znaleźć te święte prochy tego Malkadara. Znaczy, zadanie się tak nazywa, święte prochy, a my musimy... O nie, tylko szkielety nekromantów przeżyły. Ale fajnie, mamy nasze szkielety własne, super. Ciekawe, czy one będą szły za nami. Raczej nie, ale trudno. Nie szkodzi. A tu mamy nekromantów, dobra. Ale fajne zadanie, bo właśnie mamy sojuszników, nie?
I can't do that yet.
To mi się podoba. Jeszcze takiego czegoś w tej grze nie było. Dobra, jakaś odznaka kimona, grzmotu. Wdziejmy to sobie. W ogóle, jak widzicie, zrobiłem porządek w ekwipunku i jak ktoś jest spostrzegawczy, to zobaczy, że mam o wiele więcej życia, bo zauważyłem, moi drodzy, że miałem bardzo fajny epicki pierścień w ekwipunku, a zapomniałem go wdziać. Zobaczmy. Gorsze. Odejmuje mi wszystkie staty w sumie. Dobra. To ruszajmy dalej. Miejmy nadzieję, że znajdziemy tego całego wybrańca, który broni prochów Malkadara.
I can't do that yet.
Ale raczej tak, no skoro mi się na mapce pokazało, że to je tutaj, no to powinniśmy znaleźć normalnie. Jak widzicie, opitoliłem się w końcu, tak? W końcu byłem u fryzjera. <laughs> W końcu czas znalazłem.
That skill's not ready.
Także dobrze, dobrze, bo już miałem taką szopę na łbie, że już mnie to irytowało. Dobra. W ogóle nie wiem, z tymi...
My energy is low.
Z tymi moimi włosami to w ogóle tak śmiesznie, bo moi drodzy, w moim przypadku jest tak, że 2, góra 3 tygodnie mi już włosy odrastają na łbie, nie?
I can't do that yet.
<laughs> To jest tak śmieszne, nie wiem, ja bym się chyba musiał na łyso ścinać na milimetr, nie? <laughs> Żeby nie chodzić co 3 tygodnie czy co 2 do fryzjera. To wiecie, pieniążki idą. A to tylko na opitolenie. Dobra, miałem żardziej spoglądać na mapę, sorry.
That skill's not ready.
Lećmy z frajerami. Kurde, my strasznie obrywamy. Nie no, ja ci strzelcy, no to są takie cioty, no chodźcie się bić na blisko, panowie, no.
I can't do that yet.
A nie, kurde, z jakimiś karabinkami śmiesznymi. Jakby to druga wojna co najmniej była, albo pierwsza. Andrzej, co ty?
That skill's not ready.
Napalamy! Andrzejek, wyjdź z tego ognia, bo zginiesz zaraz i nie będzie przyjemnie. Dobra.
That skill's not ready.
Okej. Wiecie co, ja może sobie dam szczelinkę tutaj, bo trochę tak zdrowia tracę z tym kultem ognia, czy jak to tam jak się nazywa ten zakon, już nie pamiętam.
That skill's not ready.
Tak czy jak, moi drodzy, to jest oczywiście ten zakon, którego nie wybrałem do współpracy, nie? Dlatego nas teraz biją. A ci strzelcy to mnie irytują, no ci strzelcy to są takie typowe cioty, jak snajper w CS-ie, nie? Po prostu siedzi sobie koleś za wupą kampi i tyle, nie? I nic mu nie zrobisz. <laughs> AWP w CS-ie to jest takie irytujące. Powiem wam, że ja bym podpisał chętnie jakąś petycję, żeby usunąć snajperki z CS-a, nie?
I can't do that yet.
Znaczy dobra, scout może być, bo scout nie zdejmuje na strzała, ale AWP to no nie. Znaczy nieważne, że nie gram w CS od 3 tygodni, ale... <laughs> Właśnie, muszę coś dzisiaj nagrać w ramach Pograjmy Wy, tylko nie mam pojęcia co, szczerze mówiąc. Zwłaszcza, że na Discordzie ostatnio chłopaków nie ma. I chyba najprawdopodobniej będę musiał nagrywać sam. To jakiś pas, zobaczmy sobie. Co jest? Nie mogę go założyć? Aha, 46 poziom, to jest prawie że identyczne jak ja mam. No to trochę śmiesznie, nie powiem. A ten pas? Nie wiem. Nie lubię rzeczy, co mi zabierają punkty zdrowia, to mnie drażni, bo zdrowia ogólnie w Grim Dawn jest mało. I jeszcze jak mi coś to zdrowie zabiera, no to nie jest przyjemnie później w walce. Właśnie trochę zainwestowałem sobie w punkty zdrowia, wam powiem, i jest lepiej, nie?
I can't do that yet.
Rzadziej jednak ginę mimo wszystko. Dobra, szczelineczka. Na wszelki wypadek. Bo nie bądźmy zbyt pewni siebie, oczywiście.
That skill's not ready.
Ja wiem, że mój Andrzejek to jest kozak, ale mimo wszystko Andrzejkowi też się może zdarzyć zginąć, nie?
My energy is low.
Dobra, Andrzejek, nie narzekaj, że twoja energia jest mała, bo wcale nie jest. Pierdzielisz głupoty, masz tylko 28 duchowości na 1300.
I'm out of energy.
<laughs> Przecież to dużo. Co narzekasz? Dobra, cyk, fuch. A tu jeszcze są kusznicy, strzelcy, jak mnie to irytuje. Ale chyba mówiłem już kiedyś, że w jakimś tam odcinku z Grim Dawn, że w średniowieczu właśnie jak brano jeńców po bitwie, to łuczników i kuszników po prostu wyrzynano, ich jako jeńców nie brano, bo uznawano ich za żołnierzy niehonorowych, którzy się biją właśnie w sposób niehonorowy, no bo nie podchodzą na blisko, tylko właśnie sobie strzelają.
That skill's not ready. I'm out of energy.
I tu akurat muszę się ze średniowiecznym podejściem zgodzić. <laughs> Dobra. Tu nic nie ma, a gdzie mam właściwie zmierzać? To jest pytanie, czekajcie. Jakieś płyty z odzysku to wezmę. No jedyna droga jest tutaj. Dobra. No co oni przez ścianę do mnie strzelają, jaki wallhack, ja pierdzielę.
I can't do that yet.
Co za ludzie, no. A to wybraniec Kymona, to jest kult Kymona, przepraszam.
My energy is low.
Zapomniałem nazwy. Ej, co mnie tak obija? Ja ciągle tracę. Ej, no bez kitu do mnie strzela przez ścianę, no what the fuck. Naprawdę mają wallhacka jakiegoś panowie, no.
I can't do that yet.
Nie wiedziałem, że w takich czasach był wallhack. No ale widzicie, no, różnie w życiu bywa. Ciekawe, czy żołnierze na wojnie mieli wallhacka. <laughs> To by dobre było. Wiecie, siedzi sobie Niemiec w okopie, nie? I tam <laughs> widzi przez te okopy, że ktoś tam idzie. I szczyla przez te ściany.
That skill's not ready.
To by dobre było. Jakby Niemcy mieli wallhacka, to by wojnę wygrali. Ale historyczne tematy dzisiaj, masakra. Nie wiem, co mnie tak wzięło.
I can't do that yet.
Znaczy, ja ogólnie o historii lubię gadać, bo ja historię bardzo lubię i się nią interesuję i sam się jej uczę, nawet tak prywatnie, muahaha, ale... No ale może w Grim Dawn nie będę o tym gadał.
I can't do that yet.
Dobra, monetki. Tędy teraz, dobra. Kurde, fajny ten grobowiec, taka fajna taka budowa jego jest, podoba mi się.
I'm out of energy.
Takie zawijasy, wykrętasy, prawda? Proszę mnie nie bić, Andrzejku. Znaczy nie, Andrzej to jesteśmy my. Tamci to ja nie wiem, jak ich mogę nazwać. Nie wiem, Rafałek mogę do nich <laughs> mówić. Pozdro dla kumatych, dlaczego Andrzej i Rafałek? Dobra, i tu mamy kolejne wejście do krypty, pewnie jakiś tam niższy poziom. Albo i nie. Nie, po prostu grobowiec Archona dalej, okej. No taka druga lokacja jakby, no, podzielili to sobie twórcy, spoko.
I can't do that yet.
Ale jedny tego kultu... Szczelinka. Tego kultu jest za dużo po prostu normalnie tutaj. To są fanatycy sami. Gorliwiec, gorliwiec i fanatyk.
My energy is low.
Śmiesznie, gorliwiec sobie strzela z pistoletu, a fanatyk podchodzi na blisko. Śmiechowo. Widać, gorliwiec to ciota. <laughs> A fanatyk to taki, ja umrę za śniącego.
I don't have enough energy.
Znaczy za śniącego, no. Śniącego tu nie mamy, to jest ten. Jak on ma kamot? Kymon! Kamot. <laughs> Skąd mi się jakiś kamot wziął?
My energy is low.
Ja lubię przekręcać wyrazy. Często tak mam, że właśnie jakiś wyraz źle powiem. Do kogo wy strzelacie? Tu jest. Kurde, ale naprawdę fajnie, że towarzyszą nam tu nekromanci, to mi się mega podoba. Nekromanci i ich te wszystkie potworki. Szkielety, nie szkielety i tak dalej. Świetne to jest.
My energy is low.
Chyba jeszcze nie było takiej misji w Grim Dawn, nie? Że... misji właściwie, zadania. Że ktoś nam towarzyszył. Ja nie pamiętam. Nie było nic takiego.
I can't do that yet.
Także mega mi się to podoba. Jakieś zróżnicowanie. Jestem też strasznie ciekaw, ile ten ostatni akt potrwa. Bo w sumie, tak jak już mówiłem, to jest póki co jedyne zadanie poboczne, jakie otrzymaliśmy na ten akt. Także jestem ciekaw, czy twórcy będą chcieli położyć już w tym akcie nacisk tylko i wyłącznie na fabułę i już zadań pobocznych nie będzie? Czy jak to rozwiążą?
I can't do that yet.
No zobaczymy. Na razie robimy to poboczne zadanko. Jestem też ciekaw, czy będzie może jakaś cutscenka, jak oni ożywiają tego Malkadara. Bo powiem wam, w Grim Dawn jedyna rzecz, która mnie drażni, to bardzo mało cutscenek. Znaczy, jedyna rzecz, to jest kilka rzeczy, ale... Chociaż ja wiem.
That skill's not ready.
Nie, w sumie chyba tak się bardzo już do mechaniki Grim Dawn przyzwyczaiłem, że w sumie nic mnie tu nie drażni, poza tymi może szczelinami, które dosyć rzadko się pojawiają.
I don't have enough energy.
Ale tak, to wszystko jest luksus, no. Także wiecie co? Właśnie chyba poza tym, że jest mało cutscenek, to wszystko jest luksus w tej grze, naprawdę.
My energy is low.
No, ale właśnie drażni mnie mała ilość cutscenek w tej grze, muszę przyznać. Bo... Nie wiem, no...
I'm out of energy.
Powiem, ja osobiście lubię cutscenki oglądać w grach. I nie wiem, no... Jak dla mnie trochę jest tego za mało. No. Ślepa uliczka, co to jest? To jakiś dzienniczek chyba. Zaraz przeczytamy, tylko ktoś do mnie strzela. Także pozwólcie, że ja się z nimi tu rozprawię i zaraz sobie przeczytamy.
I don't have enough energy.
Proszę umierać! A nie mi tu pierdzielicie. Oj, Andrzejek, spokojnie.
I can't do that yet.
Kurde, czemu ja w kwasie stoję? Nie no, ci strzelcy, no przecież to jest jakaś porażka. Jeny, gdzie wy jesteście? Ja pierdzielę, wy mnie drażnicie.
I can't do that yet.
Spadła. Co za cioty. O, awans! Okej, super. A moi drodzy, dobra. Ja zapomniałem, że w ogóle mamy jeden punkt poświęcenia, którego ja nie rozdałem. Dobra, dajmy sobie tak, niech będzie. Tu jakieś widzę nowe moce. Dobra, poświęcenie. Tak, potwierdzam zmiany. Dwa punkty poświęcenia mam, to ciekawie. Zobaczmy, co ja sobie mogę... Aha, to jest zablokowane. 60 zdrowia, zdolności ofensywne, to jest spoko w sumie. Przebiegłość. Oj, przebiegłość mi się przyda. Dobra, zarąbiście. To przeczytajmy sobie w tym momencie ten dziennik może. Tą całą ślepą uliczkę. Oszukany, utknąłem tu w ciemności jak szczur w pułapce. Piszę te słowa jako moją zemstę. Mało prawdopodobne, by zostały znalezione, a jeśli ktoś to przeczyta, niech wie, że Malwek Brevel to zdradziecki kundel. Nazywam się Nazan Untraze. Jestem obcym człowiekiem w tych stronach, a wstyd przyznać się, że również złodziejem i zabójcą. Piszę to, byś wiedział, że jestem szczery w mych ostatnich słowach. Byłem sekretnie opłacany przez zamożnego szlachcica Malweka Brevela. Większość mojej pracy dla niego to była kradzież części kluczowych informacji i materiałów do manipulacji. Podrżnąłem gardła przynajmniej trzem spośród jego wrogów, a i ich agentów. Włamałem się do komnaty mężczyzny pod Malwekiem i umieściłem tam pewien dowód. To poskutkowało aresztowaniem tego człowieka i umożliwiło dojście Malweka do władzy. To nic nowego, takie same rzeczy dzieją się wśród możnych tego świata od zawsze. Ostatnio kazał mi odzyskać rodowy artefakt z grobu swego ojca. Rodzinny sygnowany pierścień. Rzecz, która nigdy nie powinna była być zakopana, jak twierdzi. Ale sprzeczka pomiędzy ojcem i synem doprowadziła do porywczych decyzji. Zainteresowałem się nie bez powodu, że jego pieniądze były zawsze dobre, więc nie powiedziałem nic i nie dałem mu mówić. Kontynuował więc tymi słowy. Grobowiec jest zasobny w przeróżne bogactwa zbierane przez moją rodzinę od wieków. Niczego nie dotykał. Nie płacę ci za plądrowanie grobu moich przodków. Jesteś tam tylko po to, by wydobyć i zwrócić pierścień. I upewnij się, że masz ze sobą pochodnie. Niewiele światła dociera w tamtejsze głębiny. Nie waż się wracać bez tego pierścienia. Wejście znalazłem łatwo, ale odkryło tylko schody prosto w ciemność. Po zapaleniu pochodni wszedłem do... Pochodzi? Pochodni chyba wszedłem... Nie, jakieś do dupy jest to tłumaczenie. Pochodni wszedłem do grobowca i przechadzałem się jego alejami przez godziny w poszukiwaniu jednego imienia pośród tysiąca umarłych. W końcu poddałem się, ale nie wróciłbym z pustymi rękoma. Nakręciłem się na znalezienie bogactwa, o którym mówił Malwek. Wchodziłem głębiej i głębiej w ciemność. Było tam kilka skarbów, ale nic, o czym on wspominał. Podążałem jednak dalej, nieświadomy ryzyka zgubienia drogi powrotnej. Jak tylko pochodnia zaczęła błyskać, wiedziałem, że zaplanowałem pułapkę na samego siebie. Malwek rozegrał mnie jak głupca. Jego ostrożny dobór słów podkręciły moją dumę i upewniły go, że podążę na poszukiwania tego pierścienia pomimo ryzyka. No i ta subtelna sugestia, by zabrać jedną pochodnię. Byłem durniem, by rzeczywiście wziąć zaledwie jedną. Zostaję tu, by napisać te kilka ostatnich słów. Teraz widzę, po co było to całe oszustwo. To tylko eliminacja niewygodnego świadka. Moje światło się wykończyło, podobnie jak ja sam. Nazan. Okej.
A to tłumaczenie to czasami, wiecie co, takie są totalnie literówki z dupy albo jakieś zupełnie pomylone wyrazy. Takie średnie jest to tłumaczenie, muszę przyznać.
I can't do that yet.
Chociaż z tego co wiem, Grim Dawn oryginalnie nie było tłumaczone, nie miało polskiej lokalizacji, tylko chyba fanbase zajął się tłumaczeniem. Chociaż nie jestem tego pewien, ale coś tam. Tak mi się wydaje, jak jestem w błędzie, to mnie poprawcie.
I can't do that yet.
Ale coś tak, gdzieś jakieś takie chyba info znalazłem.
I can't do that yet.
Także nie no, oczywiście spoko, że przetłumaczyli, tylko no takie błędy typu pochodnia pochodzi, no to <laughs> tak trochę śmiesznie. Dobra, nie wiem, czy widzicie, ale tu już mamy tą gwiazdkę i podejrzewam, że za tym będzie ten cały wybraniec, więc ja sobie tu dam szczelinkę. No i lecimy, moi drodzy. Uwaga, boss. Dzień dobry.
I can't do that yet.
O ja pier... <laughs> Co to było do cholery? Ulepszyłem sobie życie o ponad 1000 punktów, bo mam 5232 w tym momencie. To jest o ponad 1000 więcej niż miałem ostatnio. A i tak padłem na strzała. No jest to zastanawiające, nie powiem. No dobra, to dajmy sobie może tutaj tą szczelinkę. W tej okolicy niech będzie, żeby nie otwierał tej bramy.
I can't do that yet.
What the fuck? Co jest? Ja pierdzielę, ej. Przecież to jest przesada jakaś. Co się dzieje? Ajajaj, karamba, no niedobrze jest. On mnie zabija na strzała i to dosłownie. Zanim w ogóle jakiekolwiek obrażenia zadam. Kurde, powiem wam, no to... No spoko. <laughs> Chyba najtrudniejszy przeciwnik jak do tej pory.
That skill's not ready.
Ciula! Ej, to nie jest zabawne. To nie jest zabawne ani trochę. Co to ma być? No przecież to się nie da tak. Jak ja mam go zabić? Ale no bez kitu ja do niego podchodzę i od razu umieram. No kurwa, Andrzej, co to ma być? <laughs> Nie podoba mi się to ani trochę. Ja pierdzielę. Odwiedź Grim Dawn, przeczytaj poradniki. No teraz mi to mówicie. Proszę spieprzać.
That skill's not ready.
Okej, ostrożnie. A bo mnie podpala cwel! Ty no pieprznął mnie i zabrał mi 3000 życia, ty no to ja nie wiem co... Nie no ja pierdzielę, ale ten odcinek to będzie failowanie, nie? Co to było? Nie no, muszę przyznać, niezłego sobie bodyguarda załatwili, jeśli chodzi o te prochy. <laughs> Ja pierdziu. To jest przesrane. To jest bardzo przesrane.
Szarżą cwela.
I can't do that yet.
Uciekaj, Andrzej, od razu. I potka. Dobra. Może damy mu radę. Znaczy nie no, dać radę. No what the fuck? Co on robi? Ej, no ja zginąłem, zanim dostałem obrażenia. No to what? No, to... Nie mam pytań, nie? <laughs> Nie mam pytań do tego bossa. On jest jakiś chory. Co jest? Ja pierdzielę, ta gra mnie rozwala czasami po prostu, jeśli chodzi o horrendalny poziom trudności. Ja pierdzielę. A dobra, połowy hapsa już nie ma.
I can't do that yet.
Andrzej, uciekaj. Od razu. Nie no, nie wierzę, jaka to jest porażka. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Ale jestem ciekaw, jakby na przykład biła się z nim postać na dystans, bo jak wiemy, jak mamy postać na dystans, no to nie inwestujemy tak dużo w punkty zdrowia, jak w przypadku wojownika, nie? I tak się <laughs> zastanawiam, jakby ta walka wtedy wyglądała. Ja pierdzielę, ten koleś to jest przesrany jakiś.
I can't do that yet.
Panie, panie! Uspokój się pan, dobre? Ja pierdziu, no. Przecież to się nie da. Uciekaj, Andrzej, no cholera jasna. Ile mu jeszcze zostało? 17 tysięcy, dobra, to damy radę. Najlepiej go chyba szarżą podbiec i od razu uciekać. <laughs> Nie, wybaczcie mi za takie fejle, moi kochani, ale po prostu... No widzicie, jak on mnie ściąga, no na strzała jestem, nie? Autentycznie, strzały dwa i ja umieram. Ja pierdzielę, myślałem, że poziom trudności w tej grze już nie może bardziej wskoczyć, ale chyba jednak może.
That skill's not ready.
Uciekaj, Andrzej, no przecież ty giniesz już! Nie, nie. Ile mu zostało hapsa? Nie widzę. Co za porażka, co ze mnie za porażka, nie no masakra. Ja pierdzielę. Dobra, zaraz to ogarniemy. Luźna bagieta. Jeszcze raz. <laughs> Będziemy się tak bawić w teleportację. Nie no, dobrze, że wiecie, ja ogarnąłem, że...
I can't do that yet.
Nie, uciekaj, Andrzej, no kurde w dupę! No, zostało mu 7000 życia, no. Mało. Mało mu zostało. Lecimy jeszcze raz. <laughs> Zajebista walka, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Mnie powinni puszczać na... Wiecie co? Na tych stronach... Na tych stronach porad... Nie, nie do tej szczeliny poszedłem. Powinni mnie puszczać, wiecie co, w tych poradnikach do Grim Dawn i powinni pokazywać, jak nie grać w tą grę. To po prostu ja bym dawał idealny przykład. Jak nie grać w Grim Dawn.
I can't do that yet.
Dawaj go, jest! Po, po, ro, po, po, po. Dobra, sklepany. Zarąbiście. Zarąbista walka, 30 chyba zgonu. Nie wiem, ile razy zginąłem. Dobra. Jego młot tak mało obrażeń zadaje, no to nieźle. To nie, ja nie wiem, jak on mnie tak tyrał. Co to jest?
Wy widzicie te bonusy w medalu? Powiedzcie mi jeszcze, że on mi daje zdrowie. Nie, on odejmuje mi zdrowie, to ja się tak nie bawię. Nie lubię, jak mi coś zdrowie odejmuje, później ginę na strzała, tak jak w przypadku tym, prawda? Dobra, mamy te prochy, to najważniejsze. Jakaś szczęka bestii, uścisk chłodu. Ja pierdzielę, minus 1800 obrażeń, to jest dopiero dobre. Dobra, jeny, dawać mi monety, monety, hajsiwo, dawać to. Ja pierniczę, to było przesrane. Jeny. Nie no, walka życia po prostu, nie? No, podchodzisz do gościa i on po prostu jednym strzałem cię powala, nie? No Dark Souls normalnie, no. Dobra, jakiś amulet, ale to tam... Dobra, podejrzewam, że tu już będzie wyjście stąd, a przynajmniej przygarnąłbym to wyjście. A nie! My tu a nie, to jest tutaj. Dobra. Dzień dobry, panowie nekromanci. Dobra. Teleportnijmy się do Bastionu Smutku w takim razie. Smutek to mnie ogarnia, jaka moja postać jest słaba, że ginie od bossa na strzała, no ale dobra. Lećmy oddać to zadanie. <laughs> Porażka, naprawdę. No, bez kitu, nie powinni pokazywać tych... Wow, ścina. Nie powinni pokazywać tych poradnika Grim Dawn, nie? <laughs> Jak nie grać w Grim Dawn? Przykład YouTube, przykład na sławnym youtuberze. <laughs> Dobra, lecimy. Bastion smutku, a nie, to Bastion zakonu teraz, dobra. Kiedy pogadałem z tą opiekunką zwojów i już kobito, daj mi spokój. Dajcie mi już spokój z tymi zadaniami. Czy pokonałeś naszych nieprzyjaciół i zyskałeś szczątki? Tak, mam je tutaj. Wyśmienicie! Mając te prochy, Malkadar powinien ponownie przyjąć formę w fizycznym świecie. Mam nadzieję, że wielu wybrańców zginęło, próbując cię powstrzymać. Dobra, to tam jakieś pierdoły. Czy możemy teraz odprawić rytuał? Spisałeś się dobrze w przygotowaniach na powrót Malkadara, ale ostatni krok jest zarezerwowany dla najbardziej zaufanych członków zakonu. Wróć do mnie, gdy udowodnisz swoją lojalność. Co mogę zrobić, by się wykazać? Zwyciężaj naszych wrogów, wybrańców Kymona lub eterialnych, którzy kpią z naszej potęgi. Możesz zerknąć też na listę zleceń. Możliwe, że nasz zakon ma pilne sprawy, w których wykonaniu potrzebuje pomocy. Aha, czyli zadania nie otrzymam, dopóki ja nie wbiję sobie reputacji u nich. Dobra, to bez ciśnienia, z tym w takim razie <clears throat> nie będę jakoś się o to wielce starał. Moi drodzy, wiecie co? Myślę, że w tym momencie możemy teleportować się do Fortu Ikon i pogadać z Inkwizytorem, bo przydałoby się w końcu. Pogadać z Inkwizytorem i ja bym sam ten fort jeszcze sobie trochę pozwiedzał. Powiem wam, bo już wam pokazuję. O, bo widzicie, nie było nas tu z lewej i z prawej strony. Ja bym sobie tam poszedł jeszcze. Chciałbym zobaczyć, co tam jest.
That skill's not ready.
Bo wcześniej to ominęliśmy.
A nie no, porównując teraz eterialnych do tego bossa, to oni są banalni, naprawdę. Nie, ja nie wiem, po prostu.
I can't do that yet.
Ej, co? Czemu on nie ginie? What the hell? A ja muszę chyba tych jego zombiaczków zabić, żeby on zginął, dobra. No, to lewo, prawo to widzę takie małe takie pomieszczonka, dobra. Ale zwiedźmy, żeby mieć czyste sumienie, że wszystko zeksplorowałem. Dobra. Tu nic nie ma, tylko jakieś skrzyneczki, dobra. Otwieramy skrzynkę, opening. Nic tu nie ma ciekawego, dobra. Dobra, to myślę, że możemy jeszcze zwiedzić sobie kawałek tego fortu, bo widzę, że nie zwiedziliśmy tu jeszcze wszystkiego. I pójdziemy później z tym inkwizytorem pogadać. Przydałoby się, tak jak już mówiłem. No bo powiem wam, że mimo tego, że powiem wam naprawdę bardzo polubiłem Grim Dawn, nie?
That skill's not ready.
Super giera, ale wydaje mi się, że powoli tę serię moglibyśmy już skończyć, co? Bo ona trwa ponad 30 odcinków, jeszcze takiej serii na kanale tak długiej nie było. Nie, że ona się nie przyjmuje, bo się przyjmuje, ale i to nawet lepiej niż cała reszta. <laughs> Ale także widzę, że wam też się gra podoba. No ale mimo wszystko wydaje mi się, że możemy powoli już kończyć, prawda, tego Grim Dawna. Bo mówię, giera jest długa. Już naprawdę jest dużo odcinków, znaczy dużo odcinków, no niektórzy nagrywają ponad 100 odcinków z jakiejś serii. <laughs> Typu nie wiem, Wiedźmin 3 czy inne takie gry. Jak ja miał nagrywać Wiedźmina ponad 100 odcinków, ja pierdzielę, by mi psycha chyba siadła, nie? Czaicie? Bo wiecie, u mnie problem jest tylko i wyłącznie w tym, że ja mogę wrzucać jeden filmik dziennie przez mój ograniczony internet, nie? Gdybym mógł wrzucać dwa, no to ten kanał o wiele szybciej by się rozwijał, o wiele szybciej bym wrzucał te serie, wrzucałbym dwa odcinki dziennie i tak dalej. Kiedy bym miał na to czas, nie? No a tak to widzicie. Dobra, i widzę, że mamy trochę notatek, także my to sobie najpierw przeczytamy. To jeszcze ten schemat się nauczę. Raport pretorianina. Powietrze cuchnie siarką i dymem. Ciężko jest oddychać, gdy piszę to sprawozdanie. Zostaliśmy osaczeni przez przeważające siły. Jakiś rodzaj eterialnych stworów wyrósł z ziemi przed nami i zaczął rozsiewać eterialny ogień, gdziekolwiek się udał. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Kapitan rozkazał uderzyć z naszej pozycji i zdjąć to przerażające stworzenie, ale został zabity w pierwszym natarciu, które pochłonęło większość naszego sprzętu i jednostek. Ludzie spanikowali i byliśmy zmuszeni do odwrotu. Udało mi się zebrać tych kilku, którzy pozostali, ale stało się jasne, że nie wyjdziemy z tego żywi. Skierowałem batalion z powrotem do wejścia i zarządziłem pełny odwrót w kierunku fortu Ikon. Nie było czasu na rozważanie innych możliwości, gdyż eterialni pojawiali się zbyt szybko. Poprosiłem kwatermistrza o wydanie mi pozostałych ładunków wybuchowych. Zabarykadowaliśmy wejście do tuneli i wysadziliśmy je, efektywnie zamykając górskie przejście i eterialnych wewnątrz. Z przykrością donoszę, że wraz ze zniszczeniem mostu przy dwóch wodospadach i zablokowaniu tych tuneli jesteśmy teraz praktycznie odcięci od południa, ale pocieszający jest fakt, że pożoga, której byliśmy świadkami pośród górskich zboczy, nie rozprzestrzeni się dalej. Pretorianin Marcus Edin. Okej.
I mamy tutaj jeszcze jedną notatkę i tu mamy tego inkwizytora, zaraz sobie z nim pogadamy. <clears throat> Dobra, zwiadowca z Nekropolis. Komandor Lucius zarządził misję zwiadowczą na północy. Gdy zapytałem, czego powinniśmy szukać, puściły mu nerwy i odparł wszystkiego, co może powodować zakłócenia. Jego reakcja była raczej dziwna i nie na miejscu. Komandor nie jest znany z tego rodzaju wybuchów. Zaskoczył mnie też dziwny sposób, w jaki użył słowa zakłócenia. Przeszliśmy z moją drużyną zwiadowców przez północną bramę i niemal natychmiast zauważyliśmy aktywność eterialnych. Zmieniliśmy nasz kierunek i udaliśmy się w górę, zamiast przemieszczać się główną drogą. Trwało to dłużej niż ale utknęliśmy. Co? Uniknęliśmy? Ja nie umiem czytać. Sporej liczby eterialnych nieumarłych. Wydaje się, że gromadził się na północy, przygotowując jakiś atak. Ich liczebność znacznie wzrosła od czasu mojej ostatniej misji poza mury. Osądziłem, że droga powrotna będzie bardzo trudna. Wysłałem jednego z moich zwiadowców, by przekazał niezwłocznie tę informację. Poruszając się na północ, przeszliśmy przez Nekropolis. Ze szczytu góry nie zauważyliśmy nic nadzwyczajnego. Przeszukując teren najdalej jak się dało z posiadanymi zasobami, nie odkryliśmy nic poza grasującymi wszędzie krwawymi kultystami. Unikanie ich spowalniało nasze postępy. Zauważyliśmy tylko jedną dziwną rzecz wartą odnotowania. Kultyści zdawali się gromadzić znaczne ilości krwi i wlekli je w wielkich szklanych cysternach. To to, co widzieliśmy wcześniej w którymś tam odcinku. Podążaliśmy za nimi przez chwilę, by zobaczyć, gdzie je zabierali, ale zostaliśmy zauważeni i zmuszeni do odwrotu. Pierwszy pułk rozpoznania Czarnego Legionu, sierżant Matius... Jak on ma? Castellan. Dobra, inkwizytorze, pogadajmy.
Good, you've arrived. Things here are in worse shape than I thought.
Co się stało?
Betrayal, sabotage, call it what you will. We've been attacked from within. The Ethereals, it seems, have gotten a hold of the commander.
Został opętany?
Precisely. Based on the reports, Commander Lucius has been sending our men out on futile missions, thinning out the force's defenses. Then, once the watch was sufficiently weak, he opened the gates, allowing the Ethereals to pour in. He was not counting on human ingenuity, however. Weapons Master Edric collapsed the front gates with some explosives, cutting off the enemy's forces. When we arrived with reinforcements from the south, the coward Lucius fled into the armory. Until those gates are cleared, we are stuck here. I need you to enter the armory and recover what's left of the heavy explosives. Use them to clear the rubble. But beware of Lucius. He has shed his human disguise in favor of a monstrous form, which I cannot even begin to describe. You will likely have to deal with him to get to the explosives.
Zaraz się za to zabiorę. Dobra. Zdrada w Forcie Ikon, okej. Tu mamy jeszcze misję od Edrika. Jak zapewne się domyślasz, Fort widział lepsze czasy. By przywrócić fort do dawnej chwały, będziemy potrzebowali każdego zdolnego mężczyzny i kobiety. Pomożecie? Pomożemy. Czego konkretnie potrzebujesz? Potrzebuję kogoś sprawnego, by wszedł do zbrojowni i odzyskał to, co zostało z zapasów złomu i materiałów budowlanych. Zaopatrzenie pierwotnie przeznaczone było dla gospodarstw, ale przez ostatnie ataki nie możemy sobie pozwolić na podzielenie się nimi.
Po tym jak Lucius otworzył bramy i eterialni zaczęli się tu wlewać, nie miałem innego wyboru, jak tylko wysadzić bramy przy pomocy materiałów wybuchowych. Naprawy zajmą tygodnie, ale nie możemy nawet zacząć bez tych materiałów. Nieszczęśliwie opętany komandor uciekł do zbrojowni, być może po to, by sabotować to, co zostało z naszego arsenału. Słyszałem, że masz doświadczenie w obchodzeniu się z eterialnymi, więc miałem nadzieję, że pochylisz się nad tym problemem. Odzyskam te materiały. Dobra. Także widzę, że mamy dwa zadanka. Tu mamy jeszcze szmuglera.
Got something you need stashed?
Okej. Spoko. Nie potrzebuję start tam żadnego.
I'll hold on to that for you.
Dobra. Tu mamy też chyba sklepy. Okej. Czyli to jest taki jakby punkt jak w gospodarstwach ten fort. Dobra. Czyli tak, my będziemy musieli odzyskać te zasoby ze zbrojowni i zabić Luciusa. Czyli w skrócie będziemy musieli udać się w głąb tego fortu. Dobra, to tym już zajmiemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Grim Dawn. Na razie!